Hej, tutaj Ola i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj teraz szybko zapraszam Was na vloga. Będzie to vlog z kilku najbliższych dni, w którym chciałabym się skupić na czytaniu tej oto książki, czyli Tajnego Klubu Nietypowych Czarownic. Bardzo się tą książką ekscytuję i w ostatnim czasie lubię takie właśnie cozy fantasy, dlatego mam nadzieję, że mi się ona spodoba. Dostałam też tą książkę od wydawnictwa właśnie Uroboros, od WAB, Grupy Wydawniczej Foksal, także bardzo, bardzo dziękuję i zapraszam Was po prostu do tego vloga, w którym będziemy sobie ją czytać. Może pewnie pojawi się też jakaś inna książka, także miłego oglądania. Hej, witam Was w pierwszym update'cie czytelniczym w tym filmie, dlatego że jestem już na 108 stronie tej książki, więc mogę coś więcej o niej powiedzieć, dlatego że wcześniej prawie w ogóle jej jeszcze nie przeczytałam, jak się z Wami witałam. A więc tak, Tajny Klub Nietypowych Czarownic. Jak sama już nazwa wskazuje, możemy zauważyć, że będzie to książka literatury fantastycznej. I ja bardzo się też cieszę z tego, że mamy tutaj napisane, że była to książka nominowana na Goodreads Choice Awards w kategorii Cozy Fantasy i bardzo mnie cieszy ten fakt tego, że mamy tutaj napisane, że jest to właśnie Cozy Fantasy, bo mi jakoś tak zawsze brakowało tego określenia na ten typ fantastyki, na ten gatunek literacki. Zawsze to określałam tylko nazwiskiem pani Anety Jadowskiej, bo mówię, brakowało mi tego określenia, także teraz wiem, że mogę o tym mówić, że jest to cozy fantasy. Jednak to nie jest taka Aneta Jadowska, nie za bardzo, w każdym razie, tak jak mówię, cozy fantasy. W tej książce na początku poznajemy naszą główną bohaterkę, jaką jest Mika Moon. Mika jest czarownicą i należy właśnie do tytułowego tajnego klubu czarownic, czyli takiego stowarzyszenia wiedźm, na którego czele stoi taka najbardziej potężna czarownica Primrose. No i jej takim zadaniem było, aby te wiedźmy po świecie wyszukiwać, że tak powiem, dlatego że wszystkie czarownice na świecie są sierotami, no i ona te sieroty w jakiś tam sposób ratuje i sprowadza do swojego takiego domu, gdzie nianie sprawują na nimi pieczę. No i w wieku 18 lat one mogą już z tego domu Primrose wyjść i prowadzić swoje własne życie i tylko raz na 3 miesiące spotykają się razem w takim zgromadzeniu. No i poznajemy tutaj na początku to zgromadzenie, jednak szybko zostaje ten wątek, trochę bym powiedziała, urwany i skupiamy się tylko i wyłącznie na Mice. Mika prowadzi konto w mediach społecznościowych, gdzie pokazuje swoje magiczne moce. Ogólnie czarownice w świecie to nie jest tutaj taki standard, one raczej się nie ujawniają, jednak jak wiecie, w mediach społecznościowych ona, że tak powiem, udaje, że jest czarownicą i no nie mówi tego tak na poważnie, mimo tego, że no, te jej umiejętności są jak najbardziej realne. W każdym razie tak troszeczkę bardzo niespodziewanie odzywa się do niej pewien mężczyzna na Instagramie, właśnie no, na tych mediach społecznościowych, z prośbą, aby podjęła ona pracę, aby zajęła się, w zasadzie zaczęła nauczanie trzech młodych dziewczynek, które okazuje się, że są czarownicami. Ona przyjeżdża do tego ich domu, dlatego że właśnie ma te lekcje podjąć u nich w domu, dlatego że okazuje się, że nie tylko miejsce, w które stworzyła Primrose, jest miejscem, gdzie znajdują się na świecie czarownice, ale okazuje się, że inne czarownice, że tak powiem, także gdzieś tam starają się sprawować pieczę nad innymi czarownicami, młodymi czarownicami i gdzieś tam je na świecie ukrywają. I właśnie takim miejscem jest dom na odludziu, gdzie te trzy dziewczynki razem mieszkają. One są takimi w młodym wieku, mają 10, 8 i 7 lat i Ta czarownica, której tam ulokowała, ona w ogóle z nimi za bardzo nie mieszka, bo ona jest archeolożką i podróżuje po świecie, a zajmuje się nimi w ogóle taka bardzo nietypowa zgraja osób, bo jest to pewne małżeństwo mężczyzn, z czego jeden z nich jest byłym aktorem, jeden z nich jest ogrodnikiem. Mamy też tutaj bardzo przystojnego, gburowatego młodego bibliotekarza i pewną gosposię. No i w tym wszystkim znajduje się Mika, która ma zdecydować się, no i decyduje się, to nie będzie spoiler, podjąć właśnie tam pracę, aby przede wszystkim nauczyć dziewczynki, jak radzić sobie z tymi mocami, jak starać się je okiełznać, no bo one jeszcze mają z tym dosyć duży problem, a szczególnie kiedy ta moc jest tak skumulowana, bo one są tam we trzy. Jak na razie ta książka jest przepełniona bardzo dużą ilością ciepła i takiego humoru też w tym wszystkim, ale już od początku możemy zauważyć, że czarownicom dość mocno doskwiera samotność, dlatego że one wcześniej właśnie są tylko w tym domu Primrose wychowywane, tak jak sama Mika. No i jednak ona bardzo dużo podróżuje po świecie, może mieszkać w jednym miejscu tylko pół roku, w sensie sama sobie taki rygor narzuciła, nie potrafi się do miejsca żadnego przywiązać. No i tutaj prawdopodobnie może będzie czekać na nią trochę więcej ciepła, trochę więcej przestrzeni, w której będzie ona mogła spróbować trochę odnaleźć się w świecie. O tym wiem, że ma być ta książka. Jak na razie bardzo przyjemnie mi się ją czyta. Nie do końca zawsze rozumiem pewne decyzje, jakie główna bohaterka podejmuje, ale na razie jeszcze aż tak wiele ich nie było. Same dziewczynki też są bardzo urocze, ale w tym wszystkim mają charakterki, bo zadają bardzo dociekliwe pytania i nie pozostawiają za bardzo suchej nitki na naszej głównej bohaterce. Jak na razie, mówię, dosyć mocno polubiłam się z główną bohaterką i same dziewczynki też zapałałam do nich jakąś tam sympatią, także mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Będę Wam update'ować, bo mówię, na razie jestem na 100. stronie i na razie w sumie te lekcje dopiero się tam gdzieś zaczęły, dopiero Mika zdecydowała się do nich przyjechać. Także przyjdę do Was w jakimś kolejnym update'cie.
Guys, udało mi się kupić bilet na warsztaty z kaligrafii w Tajfunach, w sklepie u Tajfunów w Warszawie. Jestem taka strasznie podjarana i się mega cieszę, bo w ogóle chciałam wtedy jechać też do Warszawy z moją przyjaciółką, ale nie wyszło, więc bardzo, bardzo się cieszę. Może pojadę z Mają. Mai się nie udało kupić biletu, bo rozchodziły się naprawdę mega, mega szybko, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. Także na pewno zobaczycie jakieś przebitki stamtąd w jakimś vlogu. W ogóle muszę w takim razie przeczytać jak najszybciej Kameliowy sklep papierniczy, bo w ogóle zastanawiam się, czy lepiej to przeczytać wcześniej, czy kupić tą książkę u nich w Tajfunach, to by było najlepsze, ale z drugiej strony będę mieć wtedy taki, nie no, chyba lepiej wcześniej ją przeczytać. Chyba lepiej tak. Więc nie mogę się doczekać. Hej, mamy kolejny dzień. Ja usiadłam sobie właśnie do tej książki i przypomniało mi się, że chciałam Wam zrobić taki mały update, powiedzmy. Jestem na stronie 187 i chciałam powiedzieć, że troszkę mniej mi się ona podoba niż wcześniej. Przede wszystkim pojawił się na razie tak subtelnie, w sensie, znaczy może nie subtelnie, subtelnie to źle powiedziane, ale nie w tak dużej mierze, że tak powiem, wątek romantyczny, gdzieś miłosny, właśnie między naszą główną bohaterką. I tutaj nie jestem tego wielką fanką. Ogólnie ja nie jestem, jak wiecie, albo nie wiecie, ale ja nie przypadam za wątkami romantycznymi, dlatego no nie jest to mój ulubiony wątek w tej historii. Też w ogóle jakoś sam aspekt tego, dlaczego te dziewczynki muszą akurat teraz skupić się na tym, aby tą swoją moc okiełznać, nie do końca, znaczy jest dla mnie troszeczkę zbyt prosta i dużo rzeczy w tej książce jest właśnie takich, uważam, bardzo, bardzo prostych. Niemniej jednak ma też ona jakąś tą swoją głębię. To, o czym mówiłam wcześniej, czyli to poczucie tej samotności i szukania swojego miejsca w świecie, bo na tym ta książka w dużej mierze się opiera, jest jak najbardziej tutaj dużym, dużym plusem. I też muszę Was ostrzec, że ja myślałam, że to będzie to książka bardziej, powiedzmy, może dla dzieci, ale niekoniecznie, dlatego że pojawia się tutaj Wulgarny język, sprawy takie intymne, więc wydaje mi się, że raczej byłaby to książka jakieś takie 15+, coś takiego. Ale tak, raczej się na niej dobrze bawię i chcę do niej wracać, kiedy ją czytam, dlatego jak na razie duży, duży plus. Jestem w połowie, także jeszcze zobaczymy, co się tutaj zmieni. Będę właśnie kończyć to cudo, także pewnie jedna z ostatnich przebitek. Nie nagrywałam siebie w ogóle jak czytam, więc za karę nagram siebie czytającą w takim właśnie wydaniu, ale w ogóle bardzo podoba mi się na koniec, bardzo, więc, znaczy bardzo. Zmieniło się na lepsze, bo wcześniej miałam w sumie taki duży regres, może tak, bo nie za bardzo podoba mi się ten wątek właśnie romantyczny, ale tak jak mówiłam wcześniej, że niektóre rzeczy uważałam za proste, to mieliśmy dosyć fajny zwrot akcji, także jak ktoś będzie miał takie coś w trakcie czytania, to ostrzegam, że zacznie się w pewnym momencie robić mocno ciekawie. Miałam straszny problem z tym, co chcę zjeść, bo jest strasznie gorąco i nie chciałam nic na słono. I wymyśliłam sobie, w sensie placki twarogowe. Chciałam zrobić knedle, ale mi się nie chciało. Więc zrobiłam placki twarogowe po raz pierwszy w życiu. I wyszły takie dobre. Są mega, mega Wam polecam. Mogę dać przepis na dole. I się je bardzo szybko zrobiło. I jestem w szoku. Nie spodziewałam się, że będą takie dobre. Więc muszę to wstawić do vloga, mimo tego, że skończyłam już książkę. Ale muszę to wstawić do vloga. Hejka, przychodzę do Was z zakończeniem tego filmu i podsumowaniem oczywiście książki. Udało mi się ją wczoraj wieczorem skończyć, tak jak Wam pokazywałam tam, nagrywałam się, ale skończyłam ją właśnie wczoraj, ale było już dosyć późno i byłam trochę zmęczona, przysypiająca. Także przychodzę do Was z podsumowaniem teraz, dzisiaj, następnego dnia po prostu. I tak, ta książka, biorąc ogólnie całokształt pod uwagę, naprawdę mocno mi się podobała. Bardzo polubiłam się z główną bohaterką, to chciałabym nadmienić przede wszystkim. I ogólnie jakoś tak z tymi bohaterami. To jak mówiłam Wam wcześniej, Jednak na przykład kilka aspektów nie do końca jednak mi się podobało i miałam pewne momenty w tej książce, że czułam, że nie do końca aż tak mocno właśnie mi się to podoba i że chyba ta ocena mojej książki nie, tej książki nie będzie aż tak wysoka. Przede wszystkim było to spowodowane tym, że tak jak mówiłam Wam wcześniej, wiele aspektów miałam wrażenie, że jest tutaj trochę zbyt prosto jakby idzie, wiecie, o co chodzi, że to miała być taka trochę cukierkowa historia, ale mimo wszystko te niektóre aspekty, właśnie na przykład dlaczego ta Mika musiała akurat teraz do nich przyjechać oraz ten romans, nie do końca byłam z tym, nie do końca mi się to po prostu podobało. Ale zakończenie mi to jak najbardziej, wydaje mi się, wynagrodziło, dlatego że w pewnym momencie mieliśmy ten duży zwrot akcji, o którym Wam mówiłam wcześniej, wczoraj wieczorem, i on uważam, że naprawdę tę sytuację, że tak powiem, uratował, bo miał coś w sobie i po prostu dzięki temu mogliśmy zrozumieć, że okej, to, że to było najpierw powiedziane tak, że wiecie, najpierw było takie proste, to jednak miało to jakiś powód, dla którego było to takie proste, a potem się okazało, że to wcale nie jest takie proste. Więc to było tutaj fajne. Co więcej, nawet ten romans potem już tak nie przeszkadzał i był całkiem w porządku. Cała ta książka jest taka naprawdę przepełniona takim ciepłem, taką rodzinnością, ciepłem domowego ogniska, coś takiego powiedzmy. No i w tym wszystkim, tak jak mówiłam jeszcze wcześniej, mamy ten motyw poszukiwania swojego miejsca w świecie, tego poszukiwania miejsca w świecie, swojego jakby domu, ale i takiej miłości, przywiązania do jakiegoś miejsca, bo tego Mika wcześniej nie zaznała. No i bardzo też chciała uchronić te trzy młode, niesforne czarownice przed tym, aby na przykład nie zostały one rozdzielone i żeby nie musiały wyjechać z tego domu na odludziu, gdzie zajmowali się nimi bardzo troskliwi, uroczy, kochani opiekunowie, którzy właśnie swoją drogą przede wszystkim polubiłam się chyba nawet, Wam powiem, z tymi mężczyznami też, którzy tam mieszkali. Ken i Ian, absolutnie uwielbiam ich małżeństwo i bardzo skradli moje serce. To, co jednak muszę tylko nadmienić, to że samo zakończenie, ten wątek Primrose, czyli tej wiedźmy, głównej wiedźmy oraz Lilian, to akurat tutaj było trochę za proste i tak I to, co się wydarzyło też na samym końcu, takie powiedzmy zgromadzenie, więcej nie powiem, żeby nie było spoilerów, też uważam, że No za prosto trochę. Trochę za prosto, ale mimo wszystko naprawdę podobała mi się ta książka, tak jak mówię, polecam się tym zainteresować, bo jest to coś przyjemnego, ciepłego, ale i wnoszącego jakąś wartość, więc jak najbardziej warto. Także miłej lektury, mam nadzieję. A jeśli chodzi tylko jeszcze szybko o to, co teraz słucham, to zaczęłam słuchać, w zasadzie już prawie skończyłam. Stwierdziłam, że wam jeszcze powiem, żeby tak, ten film zawierał jeszcze jakąś może jedną pozycję. I są to Ptaki i inne opowiadania Daphne du Maurier. I z początku nie byłam co do tego przekonana, bo ten klimat, sposób pisania, ja już czytałam wcześniej powieści Daphne, jednak te najsłabsze, <laughs> więc tutaj miałam taki zgrzyt, ale to są w ogóle opowiadania, tak, no, takie inne opowiadania. One mają fajny taki mroczny klimat, trochę wiktoriański, bo to się dzieje właśnie, znaczy nie wiktoriański, no nie wiktoriański, ale w XX wieku i są serio ciekawe, jakby takie trochę oderwane, <clears throat> trochę mamy, że tak powiem, chyba w niektórych mam trochę realizmu magicznego, ale są też takie przepełnione grozą i dosyć dziwne, dosyć ekscentryczne, nietuzinkowe. Najbardziej podobało mi się opowiadanie drugie. Ja słyszałam, że najlepsze według ludzi były Ptaki i Jabłonka, a mi szczerze chyba najmniej one. Najbardziej podobało mi się drugie, czyli Mount, jakaś tam góra, coś tam, nie pamiętam, o tej górze i też to przedostatnie o tym fotografie. I teraz jestem na ostatnim. I jestem mocno wciągnięta, mocno mnie zainteresowały, zaintrygowały, także myślę, że dobrze się bawię. Także myślę, że to ostatnie też mnie nie zawiedzie. Także tak, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się on podobał, że sięgniecie po tą książkę, bo uważam, że naprawdę warto. Jest to coś, mówię, takiego ciepłego, o poszukiwaniu swojego miejsca w świecie, ale też tutaj ta magia odgrywa bardzo dużą rolę, bo nie powiedziałam tego chyba tak dosadnie, ale mamy tej magii naprawdę, naprawdę bardzo dużo i takiej naprawdę, że ta Mika gotuje jakieś eliksiry, zbiera różne zioła w lesie, ma bardzo dużo właśnie jakichś tam takich itemów <laughs> związanych właśnie z tą magią. Także serio, serio fajnie, serio Wam ją polecam, także tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się on spodobał i do zobaczenia już w następnym. Pa!